W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku obawiamy się, że to będzie rok bardzo trudny dla handlu, z tego tytułu, że wisi nad nami widmo podatku od handlu. Jeżeli rząd nie zdecyduje się wprowadzić tego podatku, to myślę, że sytuacja może być taka sama jak w tym roku. Natomiast przy podatku od handlu, dodatkowym dociążeniu branży po pandemii, po tym jak już od dwóch lat mamy spadki sprzedaży, jeśli chodzi o zakaz handlu w niedzielę, bo jednak nie ma tak, że, ten, że te sześć dni w tygodniu konsumują również tą niedzielę. Tak się nie dzieje. Nie wszyscy, nie wszyscy klienci są w stanie po prostu zrobić zakupy w tygodniu albo zrobić w takim wolumenie, jaki by do tej chcieli pory robić. Więc po zakazie handlu w niedzielę, w przypadku podatku od handlu, po kowidzie i oczywiście jeszcze widmie podatku cyfrowego, o którym mówi Unia Europejska i tak do końca nie wiemy, na ile tak naprawdę handel dostanie z tego podatku, to wydaje mi się, i tutaj trzeba być tego świadomym, mówię to w tym momencie w imieniu analityków rynku i ekspertów, że będzie drożyzna, że będzie sytuacja taka, że handel przy tak niskich marżach nie będzie w stanie utrzymać tych właśnie tego poziomu cen co do tej pory. Przez lata udawało nam się oferować klientom, polskiemu społeczeństwu bardzo dobry towar wysokiej jakości po niskich cenach przy minimalnych marżach. W tym momencie przy takim docisku różnych danin, a, a jak przypomnę z poprzedniego jeszcze roku czy sprzed dwóch lat, tych danin różnych i różnych obciążeń jest dwadzieścia aż, to w tym momencie handel nie jest w stanie udźwignąć tego wszystkiego, y, utrzymać poziomu cen. Y, myślę, że to też się oczywiście odbije na asortymencie, czyli zawężeniu części asortymentu, tak aby po prostu można było ciąć koszty tam, gdzie się da, tak aby można było utrzymać poziom wynagrodzeń, które mamy w handlu i, i utrzymać nasz, nasz, nasze zespoły, naszych pracowników. Więc ten rok będzie na pewno bardzo trudny. Obawiamy się, że konsumenci będą to mocno odczuwać i nie chcielibyśmy, aby odium i frustracja tego, co się stanie, jeśli chodzi o konsumentów, przenosiła się na nas. Bo to nie będzie decyzja handlu, który nagle wymyślił sobie wzrost cen, tylko sytuacji ekonomicznej, tego, co się dzieje w ogóle w handlu, tego, co się dzieje w gospodarce i tego, z jakimi dociążeniami musi walczyć handel, podczas gdy w okresie pandemii szukaliśmy, rząd szukał pomocy dla różnych przedsiębiorstw, a tu się okazuje, że w tej samej sytuacji dochodzi sektorowy podatek. Dla branży wielkopowierzchniowej podatek stanowić będzie jeden przecinek cztery procent obrotu i przypomnę, że formaty te największe, największe powierzchnie handlowe mają w tym momencie rentowność na poziomie pół procenta.